Witajcie, moi drodzy. Na wyposażeniu swojego garażu posiadam 2, 4 czołgi, dokładnie TD-ki niemieckie. Stąd też zawsze zastanawiałem się nad tym, czy nie kupić sobie E25, takiego typowej zabawki, żeby pograć sobie czasem dla zabawy, czasem dla takiego fanu, żeby nie grać tylko ciężkimi, wielkimi TD-kami. Jako że mam załogi dosyć dobrze porobione, tu jest 85%, tutaj mam załogę trzeci perk na 91%, na Borsuku mam załogę też 3-perkową, prawie 4, tutaj mam na Sztugu też prawie 4-perkową. <clears throat> No to mam czym się rozporządzać, jeśli chodzi o załogę. Dlatego w tym momencie trzeba będzie sobie zakupić zabawkę, która jest aktualnie na przecenie i naprawdę chyba warto będzie ją kupić, czyli E25. Co niniejszym czynię, oczywiście bez załogi, 4690, standardowo kosztuje 6700 i teraz jest to naprawdę opłacalne.
User joined your channel.
Cześć.
Poczekaj chwilę.
Sound muted. Microphone muted.
Musiałem wymutować się, jeśli chodzi o ten ETS-a. Zapomniałem, że jestem cały czas na tym spiku, ale korzystając z tego, że jest jeszcze obniżka większa, jeszcze tego golda trochę mi zostało, a kupię sobie Panterę M10. Też zaoszczędzam dzięki temu 1725 golda i kupimy ją. No i będzie ok. Zostało mi jeszcze trochę golda, więc jest się czym rozporządzać. Szmalturma chyba nie, ze względu na to, że jakoś tak nie bardzo mi się podoba. Dicker Max, no Dicker Max kusi, ale też nie jest potrzebny. Tutaj mamy 50% obniżki T25, ale jak już będę miał M10, to po co mi dodatkowo jeszcze T25? No, powiedzmy, że wystarczy. No dobra. Zobaczmy teraz tak. <clears throat> Wszystkie niemieckie. Jak widać, Niemców ci u mnie dostatek, tylko że no, ja powiem tak, że nie lubię niemieckich czołgów jako takich, raczej nie gram nimi, więc sobie. Dobra, ściągnijmy załogę. Ile ma załogantów E25? 4, czyli to samo co na Sztugu. Tu mamy braterstwo, tutaj też mam braterstwo. No dobra, ściągnę załogę ze Sztuga na razie.
E25. Sztuk. Sztuk. Jeszcze jakąś załogę starą z Mardera posiadam. I ładowniczy sztuk. <clears throat> Niepełny zapas amunicji. Tutaj trzeba będzie zrobić tak. O, może tak. I z 2 HEki raptem. Czy ten HEK ma jakąś do 219. W sumie te HEki są nie bardzo opłacalne. No ale. Mały zestaw, apteczka i... No właśnie nie wiem, czy on się pali, czy nie, ale na razie sobie założę <clears throat> tak, a później będzie można kombinować. Oczywiście uzupełnianie, akceptuj, ok. Aha. Wentylacja. Dosyłacz, montuj. I ile mamy zasięgu widzenia? 360 metrów. Razem z perkami, które już posiadam, jest 382, więc nie jest tak źle. Optyka czy lornetka? Chyba lornetka. Na razie zobaczymy, jak to wygląda. Nie ma jakiejś obniżki? Nie ma. Więc niech idzie na 7 dni. Zobaczymy, jak ten żuczek wygląda. O, taki śmieszny niech będzie. Tutaj go damy na w ten sposób. O, i będzie ładnie. No, i ładnie się prezentuje, ładnie to wygląda. Teraz tak, Pantera M10 i tutaj może być problem z załogantami. O, tu mam jakiegoś ładnego załoganta. Najwyżej się go zaraz przerzuci. Teraz tak, tutaj mamy, no jak widzicie, mam bardzo słabą załogę na, jeśli chodzi o niemieckie czołgi, dlatego też myślałem nad tym, żeby kupić sobie taki czołg, którym będę mógł sobie kiedyś tam coś podrobić, jeśli chodzi o podszkolić załogę, po to, żeby była ona... Może kiedyś będę w przyszłości robił sobie na przykład jakieś 50M albo no, raczej 50M. Takie są plany. Celowniczy.
Celowniczego brak. To jest czołg lekki, to jest czołg lekki. To jest znowu ciężki. Tutaj nie mam załogantów, no to nie trzeba zwerbować jakiegoś nowego celowniczego. Okej, jeżeli już tak, to dobra, niech stracę. Czołg średni, niszczyciel. Trzeba go przetrenować. I to jest czołgu lekkiego ładowniczy. Wyszkol. Dobra. Co tutaj dać mu? Wentylacja. Znaczy ja nie będę się zastanawiał, czy ją kupować na jakiejś wyprzedaży, ale 367 metrów. Dobra, na tym się zastanowię. Jeszcze co by mu tutaj dać? Dwa haeki. Nie wiem, na ile tutaj gold jest potrzebny. Jego chyba będzie na dziewiątki, więc sobie damy tutaj w ten sposób. No dobra. Wiecie co? Pojadę sobie jedną bitwę. Oczywiście nie mam pojęcia, jak się gra. Przyspieszone szkolenie załogi włącz. Nie mam pojęcia, jak się gra 25, ale zobacz, prawdopodobnie podobnie jak sztugiem, więc będzie <clears throat> jak znalazł. Mają artylerię, mają Bishopa. Oh. No Bishop to nie jest za fajna informacja dla mnie, bo Bishop na tą górkę ma przestrzał i to bardzo dobry. Oczywiście na razie mody jeszcze w fazie takiej do dogrywania, ze względu na to, że jeszcze nie ma tych modów, które ja bym chciał. No i na razie wygrałem sobie Aslana. Tylko tak, żeby było. Co mają Cromwella, Hellcata, M5 Stewarded, T4. No dobra, spróbujemy zająć tę górkę. Zobaczę, czy się uda mi to zrobić. 2,5 sekundy. Czas przeładowania. <clears throat> On jest malutki, więc jest szansa, że się uda wyjechać. Skręca tak sobie. Ała, uciekamy.
Gąsienica uszkodzona! Może się zerwać w każdej chwili!
Run.
Dostaliśmy zbiornik!
Joj.
Gąsienica zerwana.
No to jest po mnie.
Stoimy. Oberwaliśmy z wozu!
A chciałem uciec ładnie. Nie powiem. Pierwsza bitwa. Mogłem zostać na dole i tam ich ostrzeliwywać. <laughs> Po raz kolejny stwierdzam fakt, że wyjazd na tą górkę w moim przypadku jest zupełnie nieopłacalny, bo zwykle jak tam wyjadę, to dostaję baty. No i dobrze, i mam nauczkę. Ostatni raz wjechałem na górkę. Więcej tam już nie pojadę. Czy na tej panterze coś możemy już też ugrać? Tutaj bez znaczenia. Czas celowania 2,3 sekundy. 150. Na razie z ciekawości założymy sobie lornetkę. Chciałem uciec za bardzo i no niestety się nie udało. <clears throat> Także możecie się śmiać w komentarzach ze mnie, że dałem pięknie ciała, ale potrzebuję kilku bitew, żeby zrozumieć, jak się gra tym czołgiem. Mam nadzieję, że sprawi mi on dużo frajdy. Co oni tutaj mają? T37. I mają 2415 bitew na Humlu. Ten to jest naprawdę jakiś trudny,
Ruszać się.
ciężki przypadek.
Chcecie żyć wiecznie?
Halo, jedziemy. 3,8 sekundy czas przeładowania. Żwawość. A do mnie się tam... Aha, do mnie. Hej, nie.
Tutaj to jest tak naprawdę ciężko jest się kontować. Ze względu na to, że jeżeli się będziemy próbować kontować, to KW-13 to skończy się na tym, że ten Hummel nas ściągnie. KW-85.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
LOL! Jeszcze się nagle nic z tego nizowego Is tam pojawił.
Tym go nie pokonamy.
No tak, jeszcze T29, który mi tutaj zajeżdża. Dobra, wyjedź. <clears throat> PZ38NA. Celność taka sobie. To
Cel namierzony. Wykończyliśmy go.
jest i KW-13.
To musiał poczuć. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Cel namierzony. To musiał poczuć. Pojazd przeciwnika zniszczony.
No. Dobra, teraz Is się tutaj pojawia nam w dziwny sposób. 380 HP mam. I 100. No, rusz się mały. Kurde, on ma... Jestem na hita. Nie no, wygrywaliśmy i nagle ja pierdzielę. Standard. A i przegraliśmy tamtą bitwę.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Cel namierzony. Już po nas!
No i oczywiście, ja strzeliłem, nacisnąłem, miałem przeładowane, strzeliłem, ale oczywiście Noob Protect, który się włączył Su-100, który ma też pierwszy ten, nie, to niestety nie da się tego przewidzieć, żeby on szybciej strzelił. Już mogłem wykończyć ISO.
A, no cóż. Dobra, spróbujmy jeszcze jedną bitwę pojechać E25, bo poszło mi genialnie tamten wyjazd. Następnym razem po prostu stanę sobie z tyłu i będę kampił tam gdzieś. Niech sobie ktoś inny jedzie na górkę, ja sobie wykorzystam celne działo. <laughs> Very funny. <clears throat> Marek super. W Chiri. 52 bitwy na Chiri. Nie mają arty. Też jestem ciekawy, dlaczego znowu kopalni.
Do boju!
Chyba... A, ja wiem dlaczego. Bo stwierdziła gra, że poszło mi za pierwszym razem tak rewelacyjnie, że trzeba było to powtórzyć. Dlatego możemy to powtórzyć. Ale tym razem ja się nie będę tak bawił. Trochę źle, bo tutaj nie mam...
To musiał poczuć. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Dobra, LC ubite. Cromwell ubity. E25 nam zniszczyło. Ja się spróbuję tutaj przestawić.
To musiało boleć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tym go nie pokonamy.
O! <laughs> Fajny, bo jest taki malutki, zgrabny, że tutaj tak naprawdę nie bardzo mi ma go nic co zrobić. Jackson się na mnie czai. Niech się czai.
No dobra, ja tutaj nie będę stał, nie ma to najmniejszego sensu. Pojadę sobie na ISA. Tam mamy jeszcze Panterę M10, jest coś. Po co tutaj stać? Cito. Dobra. T37.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
<laughs> Jak śmiesznie się tym gra. Malutki taki.
To musiał poczuć. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No dobra. A może będzie mój? Nie będzie mój. Nie będzie mój. Nie będę Julią. <clears throat> Dobra, nie będę śpiewał, przepraszam. Nie chciałem. Ale się rzucił na ten T29. Oczywiście. Ale żałosny damage.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Straciłem cel. Mam go na celowniku.
Nie mam go na celowniku. No ale. No zabawa jest fajna. Powiem szczerze, że muszę się w jakiś tam sposób pomyśleć nad tym, jak się tym gra, przestawić. No takie... No, czterech wykrytych, jeszcze coś tam z podświetlenia. Jestem ciekawy, jak to damage żałosny, ale wow! Jaki zarabia? 34 tysiące zarobione na czysto. Robiąc tylko 729 damage'u, nie strzelając żadnego golda, nie strzelając nic. No, powiem szczerze, że jestem mile zaskoczony. Tamta poprzednia bitwa z Panterem 10 niestety chyba porażka. Zobaczymy, jak Pantera M10 zarabia. 900 damage'u. Też mi damage. Ale na tym 900 damage'u 26 tysięcy zarobione, czyli jako zarabiacz, powiem szczerze, nie jest źle. Czyli około do 30 tysięcy za 1000 damage'u. Całkiem nieźle. No, to dwa takie zarabiacze, które sobie dzisiaj sprawiłem. Mam nadzieję, że powoli zacznę ogarniać, jak się nimi gra i sprawią mi frajdę. Na pewno ten oczywiście tak, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać dalej. Dobra, trzymajcie się i do usłyszenia.